Światło zgasło nagle, zostałem sam wśród cieni. Wspomnienia jak obrazy nie chcą się zamienić. Widzę twarze w snach, których już tu nie ma. Krzyk zatrzymał się w gardle, a w środku pustka jak ziemia. Uciekam w myślach, ale one biegną szybciej. Rany w sercu czasu nie uleczy. Noszę w sobie ciemność, której nikt nie zna. Świat widział uśmiech, a nie to, co pęka. Byłem świadkiem bólu, który zabrał mi świat, ale jeszcze oddycham, więc wciąż mam czas. Na ulicy echo tamtych chwil się kładzie, Kiedy zamykam oczy, znów jestem w tamtym kadrze. Niektóre obrazy nigdy nie blakną, choć udaję, że idę dalej, one wracają jak echo. Czasem pytam siebie, po co wstawać znów, ale w ciszy słyszę głos: to jeszcze nie twój dół. Noszę w sobie ciemność, której nikt nie zna. Świat widział uśmiech, a nie to, co pęka. Byłem świadkiem bólu, który zabrał mi świat, ale jeszcze oddycham, więc wciąż mam czas. Może droga jest długa, może będzie ból, ale jeśli ja tu jestem, to znaczy jest jeszcze ruch. Nie dam się już ciszy, nie dam się już łzom. Choć przeszłość pali w sercu, to ja jeszcze mam dom. Noszę w sobie ciemność, której nikt nie zna. Świat widział uśmiech, a nie to, co pęka. Byłem świadkiem bólu, który zabrał mi świat, ale jeszcze oddycham, więc wciąż mam czas.